Witam Państwa, na dzisiejszy film zaprosiłem
Czemu oni wszyscy jak beczka wyglądają? Nie możecie sobie... Ja wam bardziej oryginalne postacie wymyślę. Niech ktoś założy kanał taką postacią. O, to może być postać, patrzcie. No nie mówcie, że nie ładniejsza. I na przykład takie coś. O, że ma kwadratową głowę i jest normalnym człowiekiem tu. To było spoko. Bardzo polecam.
Bądź mną. Anon level dziewiętnasty. Idź do kina, obejrzeć jedną gniewną zebrę. Zawsze zamawiasz bilety przez internet, więc możesz zarezerwować miejsce. Zarezerwuj cały rząd. Kosztowało cię to prawie trzysta złotych. Jest to najlepszy rząd, oczywiście na samej górze, obok wejścia. Zawsze w tym rzędzie siadają matki ze swoimi gówniakami, bo najlepiej widać. I się jest najbliżej wejścia. Siadasz na środku rzędu. Jedzonko po prawej, kola po lewej. Matki powoli zaczynają się spełnić. Ze swoimi gówniakami. Chcą usiąść. Przepraszam, ale te miejsca są za rezerwowane.
Niby dla kogo?
Dla mnie.
Nie może pan tego zrobić.
Owszem, mogę. Wtedy każda matka idzie po tym do menedżera, zabierając ze sobą gówniaka. Menadżer przychodzi, pokazujesz mu bilety z numerami siedzeń, jako dowód, że wszystko zarezerwowane. Przykro mi, proszę pani, ale jest przecież wiele innych miejsc do zajęcia. W tym momencie matki mają w dupie gdzie usiądą, chcą tylko twojej porażki. Drą na menadżera, że jak to on sobie może zająć cały rząd, przecież to paranoja. Menadżer broni ciebie przez cały ten czas. Dobry ziomek menadżer. Ostatecznie akceptują porażkę i zajmują miejsca. Kilka chwil później przychodzi kilkoro ludzi bez dzieci. Siadają w twoim zajętym rzędzie. Matka siedząca naprzeciwko mnie krzyknęła, że nie możecie tu usiąść. Ten zajął cały rząd tylko dla siebie, to jakaś kpina. Wtedy odpowiadasz, że nie ma problemu, niech panowie tutaj siedzą, ale matka się wkurwiła. Zaczęła zachowywać się jak wkurzony jaskiniowiec, który nie złapał swojej zdobyczy. Poszła do menadżera, taranując wszystkich. Po drodze usłysz, jak drze mordę na biednego ziomka, że jest dyskryminowana i w ogóle grozi, że sobie pójdzie. Dziecko zaczyna płakać. Znowu uznała porażkę i zajęła miejsce. Zaczynasz się głośno śmiać. I co teraz hach? Mówisz do niej ciągle się śmiejąc. Włożyła dziecko do torebki i wyszła. Jeśli chcecie więcej takich pas ze mną, czyli z panem robocikiem, to wbijcie subika i łapeczkę, bo to pomoże mi w zasięgach. Animacja była robiona w stu procentach na telefonie, palcem na Filipa Klip.